Cześć, nazywam się Magda Zając, jestem wieloletnim instruktorem fitnessu. Przygotowałam dla Was dzisiaj trening na głębokie mięśnie brzucha. Będzie dosłownie parę minut tak naprawdę i będziemy sobie ćwiczyć partie głębokie, głębokie mięśnie brzucha, które dla nas są bardzo istotne, szczególnie dla kobiet. Weźmy też pod uwagę to, że choćby nawet wzmacnianie mięśnia poprzecznego i mięśni głębokich podnosi mięśnie dna miednicy, jakby wzmacnia też mięśnie dna miednicy, więc będziemy sobie z tym dzisiaj pracować. E, oprócz tego będziemy sobie wykonywać dzisiaj ćwiczenia oddechowe, więc przygotujcie się na dosłownie parę minut e, bardzo krótkiego takiego instruktażu, jak oddychać i dlaczego my tak nie robimy, nie wiem, dlaczego my w ten sposób nie oddychamy, nie wiem, ale zaraz się dowiemy, jak oddychać. Więc moi drodzy, kładziemy się plecami na macie, żeby jeszcze była jasność przed tym treningiem, e, przygotujcie sobie taki paseczek. To jest tak naprawdę pasek wykorzystywany do jogi, to jest pasek taki parciany, to zobaczcie, to jest zwykły pasek, po prostu parciany pasek. Jak macie taki w domu, to świetnie, jeżeli nie, to możecie wykorzystać swój pasek do spodni albo nawet ręcznik, jakby nie ma, nie ma problemu. Ja maniankę teraz moją poproszę o to, żeby przeszła na swoje legowisio. Misiu, przyjdź tutaj, proszę. Chodź na miejsce. Masia, Maniu, na miejsce chodź. Eee, może być problem. <laughs> Manianka na miejsce. Ej, na miejsce. Dziękuję Ci bardzo. Jednak posłała. Okej. Kładziemy się plecami na macie. Dzięki Ci, kochana. I zaczniemy sobie może najpierw od wytłumaczenia, jak to się pracuje z mięśniem poprzecznym brzucha. Mięsień poprzeczny brzucha to jest mięsień, którego włókna biegną w ten sposób. No i musimy się jakby nauczyć go lokalizować, nauczyć się też go w ogóle wzmacniać. Mamy kolce biodrowe, to są te kolce, które mamy tutaj w miednicy z przodu. I te kolce biodrowe, słuchajcie, jak sobie położymy tu palce na kolcach biodrowych, zrobimy mały krok palcami do środka i mały krok palcami w dół, to tutaj dokładnie e, opieramy sobie jakby w tym momencie palce. I jak napiąć w ogóle poprzeczny mięsień brzucha? Ponieważ jest on mięśniem, który jest położony dosyć głęboko, więc można zrobić albo <clears throat> albo, <clears throat> albo się po prostu zaśmiać. I wtedy ten mięsień poprzeczny powinien się napiąć. Oczywiście weźcie też pod uwagę to, że może nastąpić, może dojść do takiej pułapki, może nastąpić napięcie mięśni skośnych. Czasami jakby pracę mięśnia poprzecznego brzucha przejmuje, przejmują po prostu mięśnie skośne brzucha. Więc jeżeli dojdzie do takiego wybrzuszenia tego mięśnia, zrobi taka podusia, to możliwe, że to nie jest mięsień poprzeczny, tylko właśnie mięśnie skośne. Więc weź głęboki wdech. I z wydechem napnij mięsień poprzeczny, czyli tutaj powinno wszystko stwardnieć. Weź jeszcze raz głęboki wdech, rozluźnij. I wydech, maksymalnie napięty mięsień poprzeczny. Oczywiście możesz sobie w tym ćwiczeniu zamknąć oczy, możesz wykonać to jeszcze dwa razy, więc zróbmy to razem. Weź głęboki wdech. I wydech, napnij mięsień poprzeczny. Jeszcze jeden raz, weź głęboki wdech.
I wydech, napnij. Ok. I teraz słuchajcie. Dokonamy sobie teraz takiego, przejdziemy do takiego ćwiczenia, które nazywa się mobilizacja miednicy. Mobilizacja miednicy, ci, którzy chodzą na pilates, pewnie kojarzą, o co chodzi. To jest nic innego jak podwijanie tej miednicy i odwijanie, przy czym my wychodzimy do góry i wracamy w dół bez podnoszenia pleców, czyli my podwijamy tą miednicę, tak jakbyśmy chcieli podwinąć tej ogonek i powoli wracamy w dół, ale pamiętajcie proszę też o tym, że tutaj jakby chcemy w maksymalnym stopniu wykorzystać ten poprzeczny mięsień brzucha i mięśnie głębokie w ogóle, mięśnie brzucha. Więc my chcemy mieć rozluźnione mięśnie pośladkowe, czyli wystarczy, że tak naprawdę chwycicie sobie pośladki i taki mały test sobie zrobimy, czyli po prostu chwycić, sprawdzić, czy są galaretowate, jak jest galareta, znaczy, że nie są napięte i właśnie o to nam chodzi. Czyli cały ten, całe to ćwiczenie tak naprawdę jest przejęte przez mięśnie głębokie. Wszystko tutaj pracuje. I jeszcze raz weź głęboki wdech i wydech, rozluźnij. No i teraz spróbuj jeszcze raz wykonać to ćwiczenie, czyli mamy spokojny wdech do góry, wydech i powoli wracaj w dół i wydech do góry. Mocny brzuch, to wszystko jest napięte i powoli wracaj w dół, wdech i z wydechem do góry. I jeszcze jeden raz, wdech do dołu i z wydechem do góry. I teraz cały czas ćwiczymy w ten sposób, czyli z wydechem podwijamy tą miednicę, a z wdechem rozluźniamy. Tylko różnica teraz jest taka, że staramy się jakby ograniczyć ten ruch, czyli zmniejszyć zakres tego ruchu. Czyli robimy sobie tak coraz mniej, coraz mniej. Połóż teraz dłonie, zobacz, moje palce są złączone w kształt takiego trójkąta albo takiego diamentu. Palce wskazujące razem, kciuki razem. Kładę sobie teraz ręce na brzuchu, tak żeby kciuki były na linii pępka mniej więcej, a moje palce wskazujące na kości łonowej. I wyobrażam sobie teraz, że moja miednica, pracując w ten sposób, jakby porusza też piłeczkę ping-pongową, która jest pomiędzy moimi palcami kciukami a wskazującymi, tak? Czyli tu jest piłeczka, wyobrażamy sobie, że ta piłeczka teraz przybliża się do kciuków, ponieważ ją przechylamy za pomocą miednicy i przechyla się bardziej do palców wskazujących. No i teraz zmniejszamy sobie ten ruch, pięta, palce, pięta, palce, Boże, pięta, palce, pięta, palce, małe palce, duże palce, małe palce, duże palce. No i teraz spróbuj zatrzymać miednicę w neutralnej pozycji, czyli staramy się jakby zostawić tę piłeczkę na samym środku tego trójkąta, czy tam tego diamentu. I to jest nasza neutralna pozycja dla naszej miednicy. Spróbuj teraz poczuć, na jakiej części Twojego ciała opiera się ta miednica. Oczywiście jest to kość krzyżowa. Kość krzyżowa, czyli ta kość, która jest częścią miednicy. Dociśnij ją mocno w tym momencie do maty. Czyli aktywuj mocno mięśnie brzucha. Zostań w tej pozycji, ściągnij łopatki, dociśnij kość krzyżową i teraz wyobraź sobie, że chcesz podnieść prawą nogę do góry tak, żeby reszta ciała się nie dowiedziała. Czyli masz wdech do góry prawa noga I wydech, bardzo powoli opuszczasz nogę w dół. I z wdechem lewa noga do góry, dociskasz kość krzyżową, maksymalnie napinasz brzuch i powoli wracasz w dół. Tutaj łopatki są ściągnięte, kość krzyżowa jest mocno dociśnięta, wdech, prawa noga do góry, reszta ciała o tym nie wie. Tak naprawdę ruch jest wykonywany tylko i wyłącznie głową kości udowej w panewce stawowej biodrowej prawej, lewej na zmianę. Wdech i wydech. I teraz skoncentruj się maksymalnie na tej kości krzyżowej. Ona jest dociśnięta, domknij dolne żebra, dociśnij też klatkę piersiową, dociśnij też ręce i uwaga, mocny brzuch, z wdechem podnosisz prawą nogę i teraz z wydechem wydłuż nogę po skosie, tak jakbyśmy chcieli sięgnąć mocno, daleko przed siebie palcem do czegoś. I uginasz i odkładasz. Twoje ciało jest nieruchomo. Ten ruch jest wykonany tylko i wyłącznie ze stawu biodrowego. Wdech, wydech, wydłuż i wdech. Ugnij, mocno napięty brzuch, nie ruszamy się. Trzymaj pozycję i opuść. Jeszcze raz to samo, prawa noga. Wdech, wydech, wydłuż, dociśnij kość krzyżową. Wdech, ugnij i opuść. W momencie, kiedy prostujesz tą nogę, to też pamiętaj o tym, żeby aktywować czworogłowy mięsień uda. Czyli mocno wydłużamy. Wydłuż, mocne udo, ugnij i opuść. Ok. I teraz powoli podnosimy sobie prawą nogę. Możesz w ramach kontroli położyć ręce tutaj na biodrach, na kolcach biodrowych, żeby sprawdzić, czy na pewno wszystko jest napięte. Maksymalnie napięty brzuch i dodajemy sobie lewą nogę. No i możesz ręce zostawić wzdłuż tułowia, tak żeby się przeasekurować, docisnąć te ręce teraz. I z wdechem opuszczasz prawą nogę i wydech. Lewa noga wdech i wydech. Prawa noga wdech, mocno napięty brzuch i wydech. Twoje barki leżą luźno na macie. Możesz sobie teraz zamknąć oczy i po prostu poświęcić dla siebie tą chwilę. Z wdechem do dołu i wydech do góry. Jeszcze raz wdech i wydech do góry. I spróbuj teraz opuścić obydwie nogi bez ruszenia miednicy. Jeżeli by się okazało, że to jest jednak za trudne dla Ciebie, zostań w wersji prawa, lewa na zmianę. Albo możesz ewentualnie tutaj zablokować troszkę miednicę dłońmi. Z wdechem do dołu i z wydechem do góry.
Z wdechem do dołu i z wydechem do góry. Jeszcze raz wdech do dołu i z wydechem do góry. Zatrzymaj. Oczywiście zawsze możemy sobie troszeczkę utrudnić to ćwiczenie. E, dodać koordynację. Obydwie ręce do góry i teraz opuszczasz. Ręce oczywiście wyciągnięte do góry mocno. Opuszczasz prawą nogę, lewą rękę, weź wdech, wydłuż, a z wydechem wróć do góry. I wdech, dół. I wydech. I wdech, dół. I wydech po skosie, czyli prawa ręka, lewa noga, albo lewa ręka, prawa noga, <laughs> czyli druga strona. Wdech i wydech. Odcinek lędźwiowy jest cały czas stabilny, nie wykrzywiamy się w lędźwiach, nasza kość krzyżowa jest mocno napięta. Gdyby ktoś chciał wyzwania, voila, ciocia zawsze coś wymyśli. Wyciągamy też głowę i podnosimy głowę w górę. I tym samym opuszczasz wdech i wydech. Tu jest wszystko mocno napięte. Wdech, barki są daleko od ucha. Twoja głowa jest na przedłużeniu kręgosłupa, czyli nie wciskamy głowy do klatki piersiowej. Wdech, wydech i jeszcze jeden raz. Wdech do dołu, wydech. Jeżeli nadal to dla Ciebie jest za mało, wersja hard, nogi proste, ręce w górę. Opuszczasz wdech i wydech, wracasz w górę. Fajnie by było oczywiście tą nogę opuścić nad podłogę. <laughs> Ja, jak się okazało, mam trochę za mało miejsca. Wdech, wydech, jeszcze jeden raz, wdech do dołu i wydech do góry. Zatrzymaj, ugnij nogi w kolanach, opuść głowę. Bardzo powoli opuść teraz nogi. I słuchajcie, przechodzimy sobie teraz do ćwiczeń oddechowych. Ćwiczenia oddechowe, które tak naprawdę, tak jak mówię, wykorzystują e, jakby w pełni pojemność naszych płuc. Słuchajcie, bardzo poważna rzecz, dlatego że my na co dzień nie wykorzystujemy pełnej pojemności naszych płuc. To jest po pierwsze. Po drugie, tak naprawdę to powietrze, którym my oddychamy, nie dociera do dolnej partii naszych płuc. Pamiętajmy też o tym, że w pewnym, na pewnym etapie naszego życia, w pewnym wieku, te płuca w dolnej partii przestają być tak mocno aktywne, więc fajnie byłoby je już troszeczkę aktywować. Teraz, wykorzystać właśnie ten czas w tym momencie. Więc um, są trzy ro... Dzień dobry. Są trzy rodzaje oddechu. E, Szaguniu, proszę idź stąd, dziękuję Ci bardzo. Dzięki, Manianka. Są trzy rodzaje oddechu. <laughs> Po pierwsze, e, asystenci. Są trzy rodzaje oddechu, wracając. E, pierwszy oddech, który jest bardzo płytkim oddechem, jest to mm, oddech szczytowy tak zwany, czyli oddech, który wykonujemy tylko i wyłącznie tą górną częścią klatki piersiowej. I to jest najczęściej bardzo krótki też wdech i płytki, więc jest to Więc tak naprawdę tego powietrza nie dość, że mało dociera do nas, to jeszcze nie wykorzystujemy pojemności płuc. Drugi rodzaj oddechu to jest oddech tak zwany dolno-tylno-żebrowy, czyli oddech, który wykorzystuje właśnie dolną, tylnią część naszych żeber i płuc. I w tym celu możecie położyć sobie ręce na biodrach, może na biodrach, na żebrach. Oczywiście najpierw możemy sobie zacząć to ćwiczenie w pozycji siedzącej, czyli tutaj jest głęboki wdech, oprzyj ręce na żebrach i wydech. Poczuj, jak Twoje żebra się rozprężają. Weź głęboki wdech i wydech. Pamiętajcie też o tym, że mięśnie międzyżebrowe są to bardzo krótkie mięśnie, więc um, one tak naprawdę jakby mają małą też możliwość rozciągliwości, a tak naprawdę przeogromną, ponieważ my y, mamy możliwość ich rozciągania, tylko mało kiedy to robimy, bo nie oddychamy głęboko. I jeszcze raz weź głęboki wdech i wydech. Innym sposobem, słuchajcie, oddechu, raczej jakby zostańmy przy tym samym sposobie, ale, by, ale jakby chciałabym Wam powiedzieć, jak jeszcze inaczej możecie sprawdzić, jak oddychać. Obydwie ręce krzyżujemy sobie tutaj w ten sposób, tak? I kładziemy sobie na dolnych, tylnych żebrach, tak jakbyśmy sobie, jakbyśmy się sami chcieli przytulić troszeczkę. Czyli z tyłu wygląda to w ten sposób, że krzyżujemy ręce i obejmujemy się tutaj. I tak samo staramy się <laughs> wziąć głęboki oddech, czyli mamy wdech. Chciałaś poddać trochę. Głęboki wdech. Wydech. Jeszcze raz głęboki wdech. I wydech. Czyli do tego oddechu tak naprawdę dzisiaj będziemy dążyć. Trzeci rodzaj oddechu, no jest też, występuje taki, czyli tak zwany mm, oddech mm, tłoczem brzuszną. Czyli tak naprawdę brzuchem. Jeżeli oddychamy brzuchem, wtedy nam się powiększa tutaj, wiecie, przestrzeń. Niektórzy są w stanie tak nawet oddychać, że wyglądają, jakby byli na jakimś etapie ciąży już w tym momencie. Natomiast tak naprawdę dla nas najważniejsze jest to, żeby oddychać właśnie dolno-tylnio-żebrowo. Żeby sobie sprawdzić, jak to w ogóle wygląda dla nas, dla naszego ciała. I jeszcze raz kładziemy się plecami na macie. Przygotujcie sobie te paseczki, jeżeli macie gdzieś tam do dyspozycji. I fajnie by było właśnie położyć się z tym paseczkiem tutaj, tak? Czyli pod plecami, pod tylnymi żebrami, pod tylnymi żebrami. Kładziemy się plecami na macie. Okej. No i tutaj mamy pasek na dolnych, tylnych żebrach, dociskamy. I słuchajcie, wracamy do pozycji, do której byłam, o której była mowa na samym początku, czyli dociskamy kość krzyżową, maksymalnie napinamy mięśnie brzucha, domykamy sobie dolne żebra, dociskamy klatkę piersiową do maty. Teraz jak macie jakiegoś pomocnika obok siebie, Manianka, bardzo się tu proszę o pomoc, <laughs> to oczywiście on może Wam sprawdzić, czy ten pasek, zobaczcie, on tutaj nie powinien się przesuwać, bo moja klatka piersiowa jest mocno wciśnięta.
Mój odcinek lędźwiowy jest w naturalnej pozycji w tej, w tej, w tutaj w tej pozycji. W naturalnym kształcie tak naprawdę. I teraz słuchajcie, wyobrażamy sobie, że mamy do czynienia z takim pięknym pasem. Ten pas albo szal, albo cokolwiek to macie w domu, krzyżujemy sobie na klatce piersiowej. I teraz e, zaczniemy sobie od ćwiczenia z rękami, to co było w pozycji siedzącej, czyli krzyżujemy sobie ręce na klatce piersiowej. Możecie sobie oczywiście zamknąć oczy. Ustabilizuj pozycję i w tej pozycji teraz, trzymając się za klatkę piersiową, weź głęboki wdech, spróbuj poprowadzić powietrze do Twoich rąk. Czyli mamy wdech i wydech. Głęboki wdech i wydech. To powietrze e, chcemy poprowadzić do naszych rąk, czyli jest taki instrument, nazywa się akordeon, pewnie kojarzycie. Wyobraźcie sobie teraz, że Wasze żebra i płuca są jak taki akordeon. One się rozprężają i ściskają, rozprężają i ściskają. Więc jeszcze raz weź głęboki wdech, czyli tu prowadzimy to powietrze i wydech. I teraz spróbuj wykorzystać pasek. Czyli mamy, trzymamy sobie pasek skrzyżowany, weź głęboki wdech, popatrz, jak on się rozpręża. I wydech. Głęboki wdech. I wydech. Jeszcze raz, weź głęboki wdech. I wydech. Czyli tak naprawdę możemy pracować z takim paskiem. Do tego oddechu my dążymy. Więc chcemy mieć cały czas pozycję poprawną, mieć doklejony odcinek krzyżowy, kość krzyżową, mocno napięty brzuch, mocno domknięte dolne żebra, tutaj oddechem popracować sobie troszeczkę. No i takim testem dla nas, czy aby na pewno to powietrze dotarło tam, gdzie chcemy, czyli czy aby na pewno dotarło do dolnych tylnych żeber. Uwaga, kładziemy sobie rękę na y, tłoczni brzusznej, czyli mniej więcej pod pępkiem, oraz na, y, tutaj mniej więcej na linii obojczyków, troszeczkę niżej, na górnej części mostku, mostka. I teraz weź głęboki wdech, chcąc poprowadzić to powietrze jeszcze raz do dolnych tylnych żeber. I wydech. Jeszcze raz weź głęboki wdech. I wydech. I teraz na czym polega test? Test, moi drodzy, polega na tym, że nasze ręce na linii tłoczni brzusznej, na linii górnej części mostka nie powinny się w ogóle podnosić. Oczywiście wiadomo, że są tam jakieś widełki, troszkę się mogą podnieść, ale nie chcemy, żeby to wyglądało tak.
Tak, ani tu. Tak, tylko my chcemy to powietrze tu doprowadzić, a tutaj chcemy mieć stabilne, więc zrób jeszcze raz ze mną trzy wdechy, trzy wydechy. Sprawdź, czy aby na pewno kość krzyżowa jest dociśnięta, czy na pewno mamy domknięte dolne żebra, czy na pewno mamy napięty brzuch. Weź głęboki wdech. Wydech. Głęboki wdech. Wydech. Jeszcze raz weź głęboki wdech. I wydech. I oczywiście rozluźniamy, można teraz dociągnąć nogę do siebie, delikatnie, lekką kołyską przechodzimy sobie do góry. Oczywiście, jeżeli jest za ciężko, to pamiętamy, że możemy sobie bokiem przejść do góry. Jak na przykład mamy problemy z odcinkiem lędźwiowym albo jesteśmy w zaawansowanej ciąży, to też nie przechodzimy już kołyską, tylko bokiem w górę. No i teraz tak naprawdę oczywiście można sobie jakby praktykować to ćwiczenie oddechowe, praktykować to ćwiczenie ze wzmacnianiem mięśni głębokich brzucha. Pamiętajcie jednak o tym, że w ciągu dnia jakby my nie wykorzystujemy w pełni pojemności naszych płuc. Nasze płuca nie umieją tak głęboko oddychać. My tego nie potrafimy. Więc jak zaczniecie w ogóle robić takie ćwiczenia i praktykować ten sposób oddechu, to sprawdźcie, czy aby na pewno to nie jest dla Was za trudne, czy to nie jest za ciężkie. Będzie trudne, będzie ciężkie, ale nie zniechęcajcie się. Pamiętajcie też o tym, że jakby my na początek, jak zaczniemy sobie to ćwiczyć, nie możemy wykorzystywać, albo inaczej, nie chcemy zaangażować się w to w sto procent, dlatego że przy głębszych oddechach, przy głębszych wdechach i wydechach może dojść do czegoś takiego jak zawroty głowy, a tego tym bardziej nie chcemy. Więc spróbuj wziąć głęboki wdech, jeszcze dłuższy wydech, ale wykorzystaj takie swoje siedemdziesiąt procent możliwości. A potem, po jakimś czasie, jak już poczujesz się pewnie z tym oddechem, z tym rodzajem oddechu, wykorzystaj osiemdziesiąt procent. Jak już będziesz pewny, pewna, dziewięćdziesiąt procent, tak? Więc jakby pamiętajcie, że każdy, każdy dodatkowy procent pojemności naszych płuc jest bardzo ważny. Nauczmy się oddychać właśnie w ten sposób, wykorzystując pojemność naszych płuc. Nauczmy się w ogóle głęboko oddychać i korzystać ogromną przyjemność z tego. I nauczmy się w ogóle czuć nasze ciało, tak? Czyli poczujmy, jak to powietrze wypełnia nasz organizm. Słuchajcie, to jest niesamowita, niesamowity dar w ogóle, móc wziąć głęboki oddech. To jest ogromny dar, którego my po prostu nie umiemy docenić, więc trzymam za Was kciuki mocno, żebyście praktykowali takie ćwiczenia e, sami. Jakbyście mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie, chętnie odpowiem na wszystkie pytania, jeżeli tylko będę dała radę. Trzymam za Was kciuki. Oddechu jak najwięcej głębokiego, no i słuchajcie, namaste, mocno Was pozdrawiam, wysyłam dużo mocno, mocno dużo fajnej energii. Ciao!